Wszystko jedno, kto tam zaczyna. Nie ma znaczenia, tu idzie real na żywioł cały czas. Więc chcieliśmy zwrócić uwagę, że jesteśmy na siłowni, gdzie są zwykłe maszyny, na takich maszynach zaczynałem, tak samo na Hesie, na różnego rodzaju maszynach, które były robione w Polsce i to nie musiał być Hammer Strength. I naprawdę na tych maszynach idzie zrobić super trening.
Tak, proste maszyny, bez wymyślnych dodatków, bez komputerów, ekranów L C D.
Jeszcze... Tak jest. Tak jest.
E, a jeżeli się troszeczkę pogłówkuje, to można ten trening urozmaicić dodatkowo. Można dorzucić nietypowe ruchy, tak jak wykonywaliśmy to dzisiaj, tak żeby ten mięsień przemęczyć pod każdym kątem, żeby dotrzeć do każdego włókna. I tak naprawdę nie jest potrzebny sprzęt, który połowę ruchu wykonuje za nas, bo odwala połowę roboty, tak?
I takie ćwiczenia warto wykonywać na wszystkich siłowniach, bo wiadomo, że nie każdy ma dostęp do takiej siłki jak ma Radek. Bo wiadomo, że ten hammer nie jest wszędzie, są super maszyny, ale jak widać, na takim sprzęcie można zrobić super sylwetkę, wspaniały trening, który naprawdę świetnie wchodzi.
Ja jeszcze dodam, dodam jeszcze, że maszyny jak najbardziej są przydatne i jak najbardziej powinny znajdować się na każdej dobrej siłowni. Są fajnym urozmaiceniem, dodatkiem do treningu. Też sam bardzo dużo, jak gdzieś jestem, czy mam możliwość, to trenuję na różnego rodzaju maszynach. Tak samo właśnie u Radka. Ale jednak nie można zapominać o tych podstawach, tak?
Tak.
Czyli wolny ciężar, hantle, sztanga, nic tego nie zastąpi.
Tak jest. Bez tego nie ma nic, bez tego nie ma nic. Żadne elektrody tego nie zastąpią. <laughs> Jeszcze raz dziękuję za trening. Wszystkiego dobrego.
Dzięki bardzo.